Wczoraj <clears throat> a propos pracy kobiet, feministek i tak dalej, mówiłem o myśleniu kolektywnym, czyli o myśleniu kategoriami kolektywu, no tak to precyzyjnie ujmijmy, które jest bardzo rozpowszechnione, bo marksiści ciągle jeszcze żyją i mają się niestety znakomicie. Otóż weźmy przykład takiego kolektywu, no właśnie kobiet czy mężczyzn. Ja się nie czuję członkiem kolektywu mężczyzn. Ja nie mam wspólnego interesu z innymi mężczyznami. Przeciwnie, dla mnie inny mężczyzna to jest konkurent do kobiety, do jedzenia, do pracy i tak dalej. To konkurent, nie żaden sojusznik. I <clears throat> dla mnie, ja mam się troszczyć nie o rolę mężczyzn, nie o mężczyzn jako takich, tylko się troszczę o moją żonę, która nie jest mężczyzną z definicji, prawda? Moje dzieci, które też w sporej części nie są mężczyznami, wnuki i w ogóle rodzina, wcale nie o mężczyzn. Mężczyźni tutaj stanowią raczej zagrożenie dla mojej rodziny niż jakąkolwiek pomoc. Oczywiście w razie potrzeby mężczyźni się potrafią znakomicie jednoczyć. To się nazywa armia, prawda, albo podobne jednostki, dyscyplina, przestrzegamy reguł. Kończy się wojna, mówimy, kochany panie generale, dzielnie pan walczyłeś, a teraz odpieprz się pan od nas. Zajmujemy się znowu swoimi sprawami. <clears throat> To jest takie podejście. I podobnie kobiety. Dla kobiety druga kobieta to jest zołza, która może jej poderwać faceta, prawda? Dla niej oparciem jest mężczyzna oczywiście. Podobnie zresztą i w pracy. Jeden kapitalista dla drugiego nie jest sojusznikiem, tylko jest konkurentem, który może go wygryźć. Dla niego sojusznikiem jest jego robotnik, z którym razem pracuje. Dla tego robotnika oczywiście konkurentem jest drugi robotnik, który może przyjść do jego pracodawcy i powiedzieć: panie, <clears throat> ile ten Kowalski zarabia? 3000, ja to samo zrobię lepiej za 2,5, prawda? I on jest dla niego konkurentem, a nie drugi kapitalista, ani ten kapitalista, ten daje mu pracę, a drugi być może da mu pracę, jeżeli jego pracodawca go zwolni. Także jest to tak, socjaliści to są ludzie, to są prymitywy, które nie myślą kategoriami interesu indywidualnego, tylko umieją myśleć tylko w takich wielkich kolektywach, bo tak upraszczają sobie sprawy. I jeżeli ktoś wpadnie w taką manierę myślenia kolektywistycznego, to niech sobie zda sprawę. Rozumuje dokładnie odwrotnie niż rozumie normalny człowiek. Socjaliści to nie są normalni ludzie, to w ogóle w pewnym sensie nie są ludzie w sensie kulturowym. Prawda? To są istoty z innej planety, z czerwonej planety oczywiście, z Marsa, tak? I, znaczy z Marksa, przepraszam, chciałem powiedzieć. I proszę Państwa, my musimy wrócić do normalności, zacząć myśleć kategoriami naszego interesu, a nie interesu klasowego, zbiorowego czy w ogóle grupowego.